Był taki pomysł.
Zebrać grupę nieprzeciętnych jednostek.
Sprawdzić, czy narodzi się nowa jakość.
Mieliśmy pomagać ludziom, bronić ich przed wrogami.
Silniejszymi od nich.
Niebawem zaznacie goryczy porażki. Rozpaczy, jaką niesie strach i bezsilność. Możecie się kryć, możecie uciekać. Wasz los jest przypieczętowany.
Ewakuować miasto! Ogłoście alarm dla wszystkich! I znajdźcie mu jakąś tarczę.
Ruszając na podbój wszechświata, nie liczysz, że będzie przyjemnie. A tu proszę. <laughs> Taka miła niespodzianka.
Avengers. Wojna bez granic.
A wy cholera, co za jedni.